Siemaneczko moi drodzy, witam w kolejnym vlogu. Godzina czternasta, ja praktycznie za dziesięć minut muszę wychodzić, ale stwierdziłam, że nagram vloga dla was, bo po prostu chcę robić daily vlogi, także musiałam właśnie go nagrać. I ja ogólnie jadę do studia dzisiaj i po prostu mam tak mało czasu, muszę się ogarnąć, za późno wzięłam się za w ogóle za ogarnianie wszystkiego. Jak widzicie, włosy mam jeszcze mokre, już trochę je wyprostowałam, ale jeszcze są trochę mokre właśnie, no ale trudno, wyjdę w takich już trochę mokrych. Autobus mam o czternastej piętnaście, czyli za jakieś dziesięć minut i muszę jeszcze na szybko się pomalować i ubrać i właśnie będę wychodziła, bo jadę, tak jak mówiłam, do studia, jadę tam około pół godziny, jakoś zależy, czy będą korki, czy nie, także widzimy się chyba wtedy po prostu, gdy już wyjdę na dwór. Byłam wczoraj z koleżankami w galerii i kupiłam sobie pędzel taki, w sensie on jest do pudru, ale myślę, że również będzie fajny do bronzera, bo nie mam żadnego takiego i stwierdziłam, że taki będzie ok. Jeszcze kupiłam sobie płyn micelarny do zmywania makijażu i dodatkowo jeszcze bloker, bo mi się skończył. Czekajcie, bo nie chcę złapać ostrości. O, i no i bloker. Właśnie takie trzy rzeczy sobie kupiłam, bo po prostu płyn mi się skończył, a nie miałam pędzla do bronzera, także myślę, że ten będzie idealny. Ale te włosy są mokre, strasznie, naprawdę. Oczywiście do konturowania używam paletki y, Miracle od Patrycji i jeszcze dodatkowo od Natsu, y, bo to są naprawdę fajne rozświetlacze, y, bo tutaj jest, zaraz wam pokażę, chociaż wszyscy pewnie znają tą paletkę, ale tu na przykład są takie dwa fajne rozświetlacze. Ja na przykład bardzo lubię ten y, złoty, a i ten róż jest naprawdę super, bo róż w paletce Patrycji jest dla mnie trochę za mocny, a akurat ten od Natsu jest idealny, bo jest taki brzoskwiniowy, a tutaj jest u Patrycji właśnie taki po prostu bardziej, bym powiedziała, że malinowy, coś takiego. I jeszcze nałożę sobie właśnie rozświetlacz i będę już za momencik <laughs> wychodziła. Założyłam sobie kurtkę, którą dobrze znacie, jest to ta kurtka z Bershki, taki zwykły czarny topik, pasek chyba z H and M-u i zwykłe czarne dżinsy. Tutaj ogólnie jest syf po malowaniu się, strasznie jest, muszę to ogarnąć jak wrócę. A z tyłu za mną są jeszcze inne ciuchy, bo przymierzałam sobie stylizację. Włosy mi w sumie już trochę podeschły, ale chociaż tu jeszcze trochę widać, że są mokre. Okej, właśnie ogólnie wyszłam już z zajęć i teraz jestem na polu, nie wiem, nikogo wokół mnie w ogóle nie ma. Pogoda jest naprawdę super. Ogólnie nic nie nagrałam właśnie w tym studiu dla was, bo nie miałam po prostu czasu tak jakby, bo głównie to właśnie dwie piosenki zaczęłam już ćwiczyć, żeby je nagrać i potem właśnie wrzucić na kanał. Ale tak jak mówiłam, pogoda jest naprawdę fajna. Jak wrócę do domu, nie wiem, co będę w sumie robiła. Zobaczymy, mam plan taki, aby, nie wiem, posłuchać sobie muzyki czy coś takiego, pooglądać, także myślę, że idę już do domu, bo jestem naprawdę mega blisko, a ogólnie na tym polu jest naprawdę mega ładnie.
Moi drodzy, i najważniejsze, jakaś dziura była, chciałam wam powiedzieć, że znalazłam przejściówkę. Udało mi się, ja po prostu jak zobaczyłam, gdzie ta przejściówka była, to aż mi się śmiać normalnie chciało. Ona była po prostu schowana w takim miejscu i że ja jestem zdziwiona, że ja tego nie widziałam. Naprawdę, ja aż czuję zażenowanie, że ja tej przejściówki nie mogłam znaleźć. Tego vloga tak naprawdę miało w ogóle nie być, ale po prostu chciałam prowadzić dalej content taki vlogowy i stwierdziłam, że będę vlogi publikowała co dwa trzy dni, zależy od tego, czy będzie działo się coś ciekawego, ale ostatnio dosyć dużo się dzieje, także postaram się te vlogi publikować tak co dwa trzy dni. Mam nadzieję, że to będzie spoko opcja. No właśnie wczoraj doszła paczka dla świnek. Były tam takie jakby akcesoria, w sumie nie, nie zrobiłam nagrania takiego, jak to otwieram, ale mogę wam w sumie pokazać, co się w tej paczce znajdowało. Było tam chyba pięć rzeczy. Na przykład była ta taka kuweta właśnie. Powiem wam, że naprawdę ona super się mega sprawdza. Mówiłam wam, że ją zamówiłam właśnie. I tu jeszcze, jak widzicie, jest kolba, ale zaraz przejdziemy do tego. I tutaj macie kuwetę właśnie, która jest teraz taka prostokątna, że jak widzicie, mam tutaj właśnie i poidło, i kolbę, i paśnik i dzięki temu właśnie tak jakby one brudzą mi tylko w tym miejscu. A jak widzicie, reszta klatki jest naprawdę w miarę czysta, bo one brudzą tylko tutaj, głównie w kuwecie, no i przy tej macie, bo jak wychodzą, to się trochę to wysypuje, ale jest naprawdę mega super. I jeszcze pokażę wam dwie rzeczy, które kupiłam z akcesoriów, no i właśnie dwie rzeczy, co odnośnie tych kolb. Mam właśnie tutaj, tutaj do żwirku taką zwykłą różową łopatkę, no fajna, tak będzie mi na pewno wygodniej brać, albo też do sprzątania kuwety będzie to fajne. Fajnie, że mi się trafiła kolor akurat taki różowy, bo widziałam, że nawet były zielone chyba, czy tam granatowe, także spoko, że jest różowa. I drugą rzeczą jest to taka zmiotełeczka, którą jak tutaj podnosicie sobie, o, i normalnie tak sobie możecie zgarniać. Jest, jest naprawdę mega super, to, to ogólnie jest gumowe, ta część jest gumowa i powiem wam, że naprawdę jest fajna, bo nie haczy właśnie, jak widzicie, ząbki nie haczą, tak jakby o koce i maty. Także ona jest naprawdę super. Jakbyście chcieli sobie taką kupić, to na The Peak znajdziecie tak samo tą łopatkę. I jeszcze pokażę wam dwa takie jakby smakołyki, które kupiłam. Pierwszą rzeczą są to takie właśnie, jak widzicie, tak jakby, jakby wam to powiedzieć, taki jakby patyk, który jest obłożony taką marchewką, czy coś takiego, taką suszoną. Już dawałam go świnkom, im bardzo posmakowało. To również jest oczywiście z The Peak i to jest, moi drodzy, jak najbardziej dobre, nie ma tu zbóż przede wszystkim, także moje świnki posmakowało im to w sumie. Widziałam, że są jeszcze smaki chyba tam buraczkowe, tu mamy akurat wersję z marchewkami.
No i teraz przechodzimy do drugiej rzeczy i są to kolby. Ale jak widzicie, Vitapol, ale są to, moi drodzy, kolby bezzbożowe, jedne z najlepszych kolb, które świnki mogą jeść. Jak widzicie, tutaj macie sobie skład, możecie zobaczyć. Również skład znajdziecie na The Pig, bo to jest również właśnie z The Pig. Już dawałam moim świnkom właśnie, jak widzieliście, kolbę i bardzo im posmakowała. Taka kolba dobrze będzie, jak będziemy dawać na przykład jedną na trzy miesiące, czy tam pół roku, bo jak wiemy, Vitapol naprawdę tuczy i nie powinny świnki tak często jeść takich kolb, ale co parę miesięcy jest naprawdę ok, jest ona bezzbożowa, także jest naprawdę dobra dla świnek, tak samo jak i właśnie te gryzaczki. Także no, ja w sumie myślę, że to chyba byłoby to już na tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Wyszedł on dosyć krótki, to będzie chyba najkrótszy vlog, jaki kiedykolwiek nagrałam, ale w sumie y, wpadłam na pomysł, żeby go nagrać na spontanie totalnie, bo on nie był w ogóle planowany, żebym dzisiaj miała jakiegokolwiek vloga nagrywać. Ale mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Dziękuję bardzo za oglądanie. Nazwy na Instagramie może już nie będę podawała, bo jest to w sumie dosyć irytujące. Widzimy się w kolejnym <laughs> odcinku. No i cześć!